Siema, jestem Pakila, to jest kolejny odcinek naszej serii z wyzwań dnia, czyli mamy pozbierać małe ptaki. Jakby ktoś był zainteresowany lokalizacją, to jest ona na pustyni w tym miejscu. Jak widzieliście, upolowałem wróble, one też się zaliczają do małych ptaków. Tu są chyba kolejne wróble, więc tutaj patrzcie się, dużo jest takich małych ptaków. Świetna miejscówka, żeby to zrobić, tą misję oczywiście. Więc znajdujemy się w tym miejscu. Tutaj mamy, o, kryjówkę bandytów. Więc komentujcie, subskrybujcie, ja już się z wami żegnam, trzymajcie się do kolejnego odcinka, cześć!